Paweł Wojtyczka. Wielkie brawa!
Dzięki. Cześć wszystkim. Nie będzie za dużo slajdów u mnie, kierując się trochę tym, co Kamil mówił, ale to jakby ktoś chciał, która jest bardzo szczegółowa, ja później bardzo chętnie ją wyślę, skontaktujcie się ze mną jakkolwiek. Bardzo dziękujemy, że tutaj jesteśmy i mówię my nie dlatego, bo mam rozdwojenie jaźni albo że widzę siebie tutaj w pięciu osobach, ale dlatego, że reprezentuję tutaj nie tylko siebie, nawet nie tylko moją fundację, ale generalnie osoby neuroatypowe, a co jest dużym zaszczytem, ale też dużą odpowiedzialnością. A skoro tu jesteście, to znaczy, że ten temat dla was jest ważny. Być może dlatego, że sami jesteście osobą neuroatypową, albo macie kogoś w swoim otoczeniu, kto jest neuroatypowy, ma A D H D, albo jest spektrum autyzmu, albo ma inną neuroatypowość. A być może chcecie też lepiej rozwijać swoje organizacje. I wszystkie te tematy są ważne, ale dzisiaj chciałbym się skupić przede wszystkim właśnie na tym, jak rozwijać organizację. I mam nadzieję, że mi się to uda. Ja nazywam się Paweł Wojtyczka i jestem prezesem Fundacji Asper I T. Prócz fundacji mamy także spółkę, w której zatrudniamy także osoby w spektrum autyzmu. Zacznijmy od tego, co to jest w ogóle neuroróżnorodność. Troszeczkę to skracając, upraszczając, to jest inny sposób funkcjonowania mózgu, inny sposób działania. I to może się objawiać tym, że niektóre osoby nie lubią mieć kontaktu wzrokowego, ktoś inny jest bardziej wrażliwy na światło, ktoś inny nie lubi komunikacji werbalnej, z czym my się często spotykamy, pracując z osobami w spektrum, ale za to niektórzy są bardziej kreatywni, niektórzy mają pewną sztywność zachowań, mają obniżoną możliwość w interakcjach społecznych, czyli nie są to osoby, z którymi na przykład fajnie się gada przy porannej kawie w biurze, ale za to są niezwykle utalentowani, inteligentni, mają analityczne umysły i to pomaga nam rozwijać procesy, rozwijać firmę. Pojęcie neuroróżnorodności powstało pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Stworzyła je, jeżeli możemy tak powiedzieć, Judy Singer, to jest socjolożka z Australii. I sprowadzało się to właśnie do tego, abyśmy wszystkie osoby, niezależnie od tego, w jaki sposób funkcjonują, potrafili włączać w organizację. I dla niektórych, jeszcze w Polsce szczególnie, jest to temat bardziej C S R-owy, P R-owy, który polega na tym, że dobra, coś musimy z tym zrobić, dużo się o tym mówi, żebyśmy byli bardziej trendy jako firma, to coś z tym zróbmy. Ale dla mnie świetnym przykładem, że to nie tylko o to chodzi, jest może nie przykład do końca biznesowy, ale związany z organizacją, że to, że na przykład Armia Izraela od dwa tysiące trzynastego roku rekrutuje do siebie osoby w spektrum autyzmu. I ciężko mi powiedzieć, że Armia Izraela robi to ze względu na P R, C S R. Oni robią to dlatego, że to im się opłaca. Opłaca dlatego, bo pozyskują ludzi do analizy danych, do cyberbezpieczeństwa, do robienia czasem żmudnych, ale niezwykle potrzebnych rzeczy, osoby, które mają do tego niesamowite kompetencje.
I to jest przykład, jeżeli chodzi o armię. W ogóle zresztą wiele innych armii na świecie idzie w tym kierunku, włączając te osoby i angażując je w procesy, które są dla nich niezwykle istotne i gdzie osoby neurotypowe często wymiękają, a oni robią to niezwykle dobrze. Z biznesu innymi przykładami są liczne firmy i to duże korporacje typu S A P. S A P chciałby mieć pięć procent swoich pracowników w spektrum autyzmu po to, aby wykonywały właśnie te rzeczy, które są trudne dla osób neurotypowych. Ale co jest też niezwykle istotne, że najnowsze badania, między innymi J P Morgan Chase, pokazują, że zespoły, w których mamy różne osoby, czyli osoby neurotypowe, osoby w spektrum autyzmu, osoby z A D H D i innymi neuroróżnorodnościami, potrafią być nawet do czterdziestu ośmiu procent bardziej skuteczne jako zespoły. Zachęcam do naszego podcastu, który, który tworzyliśmy, w którym właśnie o tym rozmawiamy. I podcast właśnie nazywa się czterdzieści osiem procent sprawniej. Na tym polega właśnie budowanie różnych zespołów. Z naszego podwórka my jako fundacja, jako spółka także pracujemy z firmami, budując tego typu zespoły. I w momencie, kiedy firma zaczyna być otwarta na odmienność, na osoby neuroatypowe, potrafi budować rzeczy, które wcześniej były dla nich trudne. Mamy wiele przykładów od bardzo czasem zabawnych. Na przykład w jednej korporacji, w której, z którą pracowaliśmy i budowaliśmy zespół neuroróżnorodny, była osoba w spektrum, którą zatrudniliśmy. A to akurat nie wiąże się z tym, że osoby w spektrum mają to schorzenie, natomiast ta osoba była również, miała prozopagnozję. Patrzę na kartkę, bo zawsze jest mi trudno zapamiętać to wyrażenie. Prozopagnozja polega na tym, że ciężko jest nam zapamiętać twarze innych osób. Ja też coś takiego mam, ale szczerze mówiąc, jak z kimś pogadam, to już później pamiętam. Natomiast w przypadku tej osoby to było tak, że ona przez trzy miesiące potrafiła nie pamiętać czyjejś twarzy. I to było dosyć trudne dla menadżera, bo menadżer jak przychodził do tej osoby codziennie, mówi: cześć Marcin. On tak się patrzył i nie wiedział w ogóle, kto to jest. Więc pod kątem takim ludzkim jest to rzeczywiście dosyć czasem trudne. Natomiast zauważcie, że tego typu kwestie to nie są rzeczy, które, żeby je rozwiązać, trzeba poświęcić miliony złotych, żeby jakoś ten procesem zagospodarować. Wystarczy otwartość i wystarczy prosta informacja, że hej, kiedy się spotykam z Marcinem jako menadżer, po prostu mówię: Marcin, hej, co dzisiaj robimy, to ja, twój menadżer, czy coś w tym stylu. I to tak naprawdę pomogło. A dzięki temu, że ta osoba w inny sposób patrzyła na funkcjonowanie firmy, w inny sposób podchodziła emocjonalnie do różnych rzeczy, a właściwie bez emocji, potrafiła usprawnić wiele rzeczy w fabryce, w której, w której chodziła i sprawdzała procesy, co możemy usprawnić, jak pan, który jeździ wózkiem widłowym, może zrobić to inaczej, aby zaoszczędzić czas czy też jakieś inne zasoby. I tego typu rzeczy jest bardzo wiele. Innym przykładem, który także mieliśmy w naszej firmie, my zatrudniamy jedną osobę, nazwijmy ją też Marcin, jest testerem oprogramowania i pracowała w projekcie u klienta.
Osoba ta jest niezwykle skrupulatna, uwielbia robić rzeczy, które są dla innych żmudne, a dla niej są bardzo ekscytujące. Potrafi niezwykle się zaangażować, ale miała bardzo duży problem, żeby mówić o swojej pracy, to co robi na daily, żeby się komunikować z innymi. I klient nam powiedział, słuchaj, wiesz co, no my nie jesteśmy w stanie pracować z Marcinem, no niestety musimy z nim rozwiązać współpracę, właściwie z nami, bo on był na kontrakcie u nich. My mówimy, okej, nie ma problemu, ale daj nam miesiąc i spróbujemy coś z tym zrobić. I przez ten miesiąc pracowaliśmy z tą osobą, ale pracowaliśmy też z zespołem, w którym on pracował. Przez miesiąc ta praca była bardzo duża ze strony i tego naszego pracownika, i ze strony klienta, i ze strony naszej, bo były takie sytuacje, kiedy każdego dnia nasz menadżer razem z Marcinem był na ich spotkaniach daily i czasem mówił w jego imieniu, co on zrobił i co będzie robił. Było to trudne, ale po miesiącu udało się już od tego odejść, już nie było to potrzebne. Po miesiącu klient powiedział, że w sumie to Marcin niech zostanie jeszcze w projekcie, a po dwóch miesiącach klient nam powiedział, że jest to najlepszy tester w ich zespole. Więc cierpliwość, pewnie też trochę pracy, ale przede wszystkim otwartości potrafi zmieniać sposób, w jaki można pracować z osobami w spektrum autyzmu, czy generalnie z osobami neuroatypowymi. I teraz, przechodząc do sedna, co trzeba zrobić w organizacji, żeby budować zespoły neuroróżnorodne? My, tworząc fundację od dwa tysiące siedemnastego roku, przeszkoliliśmy mnóstwo osób w spektrum autyzmu jako testerów oprogramowania, jako programistów. To są osoby, które miały bardzo wysokie I Q, niezwykle utalentowane, ale mimo to miały czasem po trzydzieści trzydzieści pięć lat, nadal mieszkali z rodzicami, nie mogli znaleźć żadnej pracy. I po naszych szkoleniach, które zrobiliśmy jako fundacja, gdzie uczyliśmy ich technicznie, ale też społecznie, czasem trochę na pamięć pewnych zachowań społecznych, mieliśmy wielką nadzieję, że oni pójdą do pracy. Nie zawsze się to udawało, bo nadal było w firmach bardzo dużo stereotypów na ten temat. Teraz się to trochę zmienia, natomiast w dwa tysiące siedemnastym roku i dosłownie były osoby, które stwierdzały, że to są osoby niepełnosprawne intelektualnie, z którymi nie da się pracować, bo są niezrównoważone i mogą przyjść do firmy i nie wiem, krzyczeć, powywracać biurka albo zrobić komuś krzywdę. Serio, tego typu stereotypami walczyliśmy i to był niezwykle duży wysiłek, żeby to zmieniać. I widzimy, że nadal to trzeba zmieniać. Więc jeżeli chcielibyście swoją organizację otwierać na neuroróżnorodność, na to, żeby budować zespoły, które mogą po prostu osiągać więcej, przy okazji też włączać do pracy osoby, które ciągle nie mogą jej znaleźć, to z naszej praktyki wynika to, co robimy z firmami, to jest zacząć od edukacji w firmie. Zróbcie webinar, zróbcie kampanię promocyjną na ten temat. I my, robiąc tego typu webinary, na których czasem jest kilkaset osób, Wychodzi na to, że podczas nawet tych samych webinarów ludzie potrafią mówić, że ja też jestem w spektrum autyzmu, albo też jestem z A D H D, ale zawsze bałem się o tym mówić w firmie, bo się bałem konsekwencji, że mnie zwolnią albo że coś innego. Osoby potrafią się otwierać wówczas podczas tych webinarów, a jeszcze co jest bardziej ciekawe, po tych webinarach w ciągu tygodnia, dwóch, trzech potrafią przyjść do swojego menadżera i powiedzieć, wiesz co, ja jestem w spektrum, mam takie i takie problemy, potrzebuję w tym i w tym elemencie wsparcia i zróbmy coś z tym. I to zmienia jakby zupełnie podejście, bo z osoby, która wydawała nam się jako menadżerowi niezarządzalna albo trudna w zarządzaniu, kiedy mamy już tą podstawę, wiemy, o co chodzi, potrafimy wówczas lepiej pracować z tą osobą i się do niej dostosowywać, tworzyć jakby pewne warunki pracy, które są dla niej korzystne. My, kiedy budujemy procesy rekrutacji w firmach, tworzymy tak zwany profil osobowościowy osoby w spektrum, osoby neuroróżnorodnej, neuroatypowej i gdzie wypisujemy, czasem bardzo dosłownie, z czym mogą być problemy, jak ta osoba funkcjonuje, że um, może czasem się wydawać e, niemiła chociażby. I to są proste czasem rzeczy, ale które kiedy my jako menadżerowie mamy świadomość tego, jak to wygląda, to wówczas inaczej odbieramy tą osobę, inaczej z nią pracujemy, inaczej układamy nasz zespół. To jest pierwszy krok, webinary. Druga rzecz, kiedy idziemy dalej z firmą, kiedy chcemy, widzimy wolę z ich strony, żeby budować bardziej, jeszcze większą kulturę neuroróżnorodności, prowadzimy warsztaty takie jedno-, dwudniowe, najlepiej stacjonarne z menadżerami, gdzie oni się dzielą swoimi przemyśleniami, swoimi case'ami, które mają po prostu w życiu codziennym. Bo jeżeli pracujecie w dużej organizacji, możecie być pewni, że tam są osoby, które są w A D H D, które są w spektrum autyzmu, tylko albo o tym nie wiecie, albo się domyślacie, albo po prostu nie wiecie, jak z nimi rozmawiać, jak z nimi się komunikować, jak z nimi zarządzać. I na tych warsztatach menadżerowie uczą się, w jaki sposób pracować z tymi osobami, jak lepiej ich włączać do własnych zespołów i jak powodować, że oni mogą realizować swój potencjał właśnie w tym zespole. To jest druga rzecz. Trzecia rzecz, jeżeli już macie wiedzę, macie przeszkolonych menadżerów, świadomych menadżerów w kontekście jak pracować z osobami neuroatypowymi, to wówczas dobrze jest audytować swoją organizację. Audyt brzmi dosyć srogo dla niektórych, ale polega to na tym, że sprawdzamy, w jaki sposób wyglądają procesy, jak wygląda onboarding, jak wygląda rekrutacja, jak wygląda samo biuro, czy są przestrzenie, w których rzeczywiście osoby, które mają szczególne potrzeby, mogą się odnaleźć i mogą na przykład odpocząć. Bo często w firmach jest na przykład chill out room, ale często w tym chill out roomie po prostu wszyscy rozmawiają i grają w Xboxa. Natomiast to nie o to chodzi. Chodzi o stworzenie odpowiednich warunków. I znowu bardzo często na początku firmom wydaje się, że to jest bardzo kosztowne, dostosowanie przestrzeni do osób, które mają szczególne potrzeby. Ale często tak nie jest. Często jeżeli mówimy o tym, że potrzebna jest przestrzeń, gdzie jest inne oświetlenie, to wystarczy zrobić nie w całym biurze, tylko w pewnym miejscu. Jeżeli mówimy o tym, że na takim open space z biurkami ustawionymi na dużo rzeczy, gdzie się dużo dzieje, to wystarczy je przestawić inaczej, tak aby nie było dużo tych destruktorów. I to są tego typu kwestie. My wówczas po takim procesie mamy przyjemność, bo to jest dla nas przyjemność, dać certyfikat dla firmy, że jest przyjazna osobom neuroróżnorodnym i to daje nam też, też pewność, że możemy śmiało rekomendować osobom neuroatypowym pójście do pracy do takiej firmy. Ostatnio w czerwcu, nie, w lipcu taki certyfikat robiliśmy w U B S Polska. Bardzo otwarci ludzie, świetnie się z nimi współpracuje pod tym kątem. I to po takiej certyfikacji oni mają także motywację do tego, żeby rozwijać się w tą stronę, a my mamy motywację do tego, żeby potencjalnie kierować do nich osoby neuroatypowe do pracy, bo wiemy, że tam będą się dobrze czuły. Bardzo często, kiedy pracujemy z firmami, kiedy robimy rekrutację, przychodzą na rekrutację osoby, które pracowały gdzieś indziej. Są świetne, mają super kompetencje, ale mówią, że odchodzą z firmy, bo tam ich nie rozumieją, nie dają im odpowiednich warunków pracy. I nie chodzi o kasę, nie chodzi o inne rzeczy, tylko chodzi o to, że nie ma otwartości, nie ma kultury organizacji, która by ich wspierała i to powoduje, że oni odchodzą z firm. I bardzo często firmy też, z którymi rozmawiamy, z H R-ami, mówią, że kurde, mieliśmy super specjalistę, był mega, ale odszedł, bo nie wiedzieliśmy, jak z nim pracować. Kiedy będziecie potrafili to zmienić, będziecie bardziej otwarci, bardziej tolerancyjni, to wówczas będziecie mogli utrzymywać takie talenty. I to, co i z jednej strony może wam się wydawać, że okej, dobra, ale to jest jakiś tam procent, który nie jest istotny, patrząc tak bardzo czysto biznesowo. Natomiast podczas rozmów z firmami coraz częściej po drugiej stronie jest też świadomość ze strony menadżerów, że słuchaj, w kolejnych pokoleniach, które wchodzą teraz na rynek pracy, jest coraz więcej osób, które się definiują jako osoby neuroatypowe. Mówi się, że to będzie nawet dwadzieścia procent społeczeństwa. I to nie jest już procent, który można ignorować, bo firmy potrzebują specjalistów. Ci menadżerowie właśnie mówią, musimy się nauczyć pracować, komunikować, zarządzać osobami neuroatypowymi, jeżeli chcemy mieć super pracowników, jeżeli chcemy mieć dobre efekty naszych zespołów i podnosić naszą efektywność. Więc to już nie jest kwestia C S R-u i innych rzeczy, tylko tak naprawdę konieczność, która zbliża się do nas wielkimi krokami, tym bardziej, że przychodzi coraz więcej młodych pokoleń do pracy i coraz więcej osób w spektrum autyzmu jest, niestety. I ostatni krok, czyli kiedy już mamy wiedzę, mamy otwartość, mamy przeszkolonych menadżerów, mamy organizację, która jest dostosowana do osób neuroatypowych, to jest rekrutacja. I to jest proces, w którym my także wspieramy firmy w kontekście, jak prowadzić dobrą rekrutację. Czasem chodzi po prostu o to, jak wygląda treść ogłoszenia o pracę. Czasem chodzi o to, jakie są pytania o pracę. W jednej firmie, z którą pracowaliśmy, było jakieś standardowe tam ogłoszenie i później był formularz, który było trzeba przejść, tak? Czyli ktoś, kto chciał się starać o pracę, musiał go wypełniać, powiedzieć, na czym się zna i tak dalej, i tak dalej. I było jedno pytanie, ile chciałbyś zarabiać? I dla większości osób pytanie polega na tym, że oceniam swoje kompetencje, patrzę, jak wygląda rynek, ile można zarobić i tak dalej, i tak dalej. Natomiast dla części z naszych beneficjentów fundacji, którzy chcieli tam dostać pracę, pytanie było zupełnie inne. Na zasadzie, ile chciałbyś zarabiać, to nie patrzę na to, jaką mam wiedzę, jak wygląda rynek, tylko po prostu mówię, ile chciałbym, tak? I to była kwota znacznie, znacznie wyższa, wykraczająca poza to, ile było można na tym stanowisku otrzymać. Więc dosłowność w zrozumieniu pewnych kwestii przez niektóre osoby powodowało, że oni wpisywali kwotę zupełnie nieprzystającą do realiów i w, przy automatycznym podejściu ze strony H R-ów te osoby były także automatycznie odrzucane, co było błędem. W momencie natomiast, kiedy rozmawialiśmy z tymi osobami, mówiliśmy, że słuchaj, musisz wziąć pod uwagę te kryteria, te, te i te i dopiero w ten sposób ocenić, jakie zarobki chciałbyś mieć, to wówczas dopiero to się zmieniało. Więc chodzi o tego typu kwestie, żeby H R-y umiały rozmawiać, umiały się komunikować um, i miały większą tolerancję. Też mieliśmy taki case, że wysłaliśmy na rozmowę o pracę jednego z naszych beneficjentów i razem z nim był także nasz mentor, nasz ekspert. A często robimy tak, że jest ktoś po stronie klienta, jest nasz beneficjent i jest ekspert od nas, który jest wspierający zarówno dla H R-u, jak i dla tej osoby. Znowu powiedzmy, że to był Marcin. Marcin świetnie przeszedł testy, wszystko dobrze odpowiedział, to było na stanowisko związane z I T. Mówią, no Marcin, chcielibyśmy, żebyś z nami pracował. A Marcin mówi, ale mi się wydaje, że ja nie jestem dobrym kandydatem i nie powinniście mnie przyjąć. I w momencie, kiedy brakuje otwartości, zrozumienia ze strony H R-u, to ktoś może sobie pomyśleć, kurde, no to jak ta osoba nie wie, czy ja mam zatrudnić, to bez sensu, żebym ją zatrudniał. Natomiast kiedy jest ta większa świadomość, umiejętność spojrzenia nieco dalej, wówczas można dojść do tego, że jednak Marcin jest super pracownikiem i rzeczywiście tak było. Więc ta otwartość, tolerancja, zrozumienie, budowanie profilu osobowościowo tego typu osób jest niezwykle istotne. I ostatnia rzecz, kiedy już macie tych pracowników, macie przeszkolonych menadżerów i oni pracują, to ważne jest wsparcie. Wsparcie jest ważne zarówno dla tej osoby, jak i dla zespołu, szczególnie dla menadżera. I wtedy pracuje także nasz mentor, nasz ekspert od autyzmu, od neuroróżnorodności, który jest jakby trochę pośrednikiem pomiędzy tą osobą a menadżerem. Jest taką osobą, do której menadżer może się zgłosić, kiedy ma problem.
Ale może się zgłosić także ten pracownik, na przykład osoba w spektrum. I wówczas nasza praktyka pokazuje, że dziewięćdziesiąt osiem procent problemów daje się rozwiązać. Wystarczy tylko odpowiednia komunikacja i zrozumienie. E, mamy dużo, ale to może nie teraz, zabawnych sytuacji, które wynikają z takich nieporozumień zupełnie słownych, czy też związanych z tym, w jaki sposób my jako ludzie komunikujemy się z różnymi osobami. Z drugiej strony mieliśmy też taki przykład, kiedy osoba przez nas zatrudniona, neuroatypowa, została wrzucona do klienta, do którego nikt nie chciał iść, ale ta osoba o tym nie wiedziała, że tam nikt nie chce iść, więc tam ją wrzucili. Nikt sobie nie radził z tym klientem w kontekście komunikacji, rozmowy i tak dalej, i tak dalej. A nasza osoba radziła sobie świetnie. Sami się zastanawialiśmy, jak to jest możliwe. Okazało się, po, na podstawie analizy tego naszego beneficjenta, słuchaj, ta osoba po drugiej stronie, ze strony klienta, ona jest w spektrum autyzmu. Ja dlatego nie potrafię porozmawiać. Więc jakby budowanie zespołu, w którym mamy różne osoby, wpływa na to, jak jesteśmy efektywni, ale także jak potrafimy się kontaktować z naszymi klientami. Podsumowując, przede wszystkim zachęcam Was do edukacji otwartości, bo to jest pierwszy krok, nie uleganiu stereotypom i to daje bardzo dużo. A dzięki temu będziecie potrafili budować silniejsze zespoły, które są bardziej efektywne. I da Wam to też coś, co jest dla mnie osobiście niesamowite. To jest, że prócz biznesu, prócz zarabiania pieniędzy, będziecie mieli bardzo duży impact na to, jak żyje się innym, którzy teraz są wykluczeni. I to jest super. Dzięki.
Dzięki wielkie, wielkie brawa.